Ty tam masz jakieś pomidory?
Właśnie kurwa nimom.
Nic, ani troszku.
No właśnie ani troszku, nie? I tu jest problem.
No i kurwa dupa zbita, nie?
Oj, pomidory, pomidory.
Dobra, ziom, no to co? No to widzimy się później, nie?
Ale co, pochytasz te pomidory, czy jak to jest?
Dobra. Co?
Pochytasz te pomidory, czy ja z czego będę zupa robił dzisiaj?
No nie wiem, no zobaczymy, no właśnie ja gadałem chwilą z Berka, nie? I myśleliśmy, że ty wolny konop będziesz miał, nie?
Ja sam kurwa konop. Dobra, no to chuj, no ja coś będę musiał... No coś będę musiał, kurde, tutaj coś, ja na pustaka nie pojadę, ja nie gram.
No to kurwa działaj, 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 masz kolegów dużo zawsze.
No dobra.
<laughs> Pa!
<laughs> Yo.
Kilka lat wstecz, prawie pełnoletni meter eksperymentował sobie przy pomocy bletek. Sobie myślał się wyleczę bardzo szybko bez tabletek. Wakacyjny czas jest ucieczką przed stresem. No tak, już mnie klepie, teraz będzie najlepiej. Co się odwlecze, to nie uciecze. Jak już wiecie, szczęśliwy czepek okazał się również jego pechem. I tak uchachany meter stał się Czechem. Z uśmiechem na twarzy jednak pomyka marzy o dniach, kiedy to smaży jointa bezkarnie od tak. Okropna klątwa konopna mierzi od lat, ale to kropla przy naszych nowych możliwościach.
Ósma klasa ziombel, młody wataszka strasznie chciał już zamoczyć gdzieś ptaszka, ale gadka w ogóle się nie kleiła, to chciał ściemnić dziołchę, ona mu coś ściemniła. W końcu ta chwila nadeszła, w wakacje dwie starsze dziewuchy i nas dwóch w takim składzie. Przy leśnym trakcie, na jakichś belkach, jej wielki cyc w moich rękach, a w spodenkach krótkich i bardzo szerokich jakoś strasznie szybko puściły soki. To byłby popis, gdyby wyszeptała bierz mnie. Całe szczęście skończyło się na pieść mnie. Pamiętam jeszcze inne zdarzenie, puszysta Italiana, uzbrojone uzębienie. Co u ciebie? Zapytałem jej, how are you? Spojrzała zadziornie i odrzekła I love you. A potem w tańcu już tylko całowanie, jak Tetris, wkomponowane w mą pamięć.
Dawno temu, jak jeszcze żech był bajtlem, w weekendy do Brynnej brali mnie babcia z dziadkiem. Niestety walić do basa żech jeszcze nie mógł, lecz wtedy już pokochałem klimat Beskidu. Bez kitu, taki luft to raryta, więc kiedy wyskoczył pomysł, żeby zawitać z ziomem w weekend majowy ta okolica, to nie trzeba było czeloty dwa razy pytać i tak od razu znikła kista, to gorzołą do dziś trza. W górach Sęczyska więc jest moc mogą, a że z załogą stamtąd był żyty kumpel, więc zamiast z góry do szynku poszli na wódkę. Wiadomo, z góralem pić tak lekko nie ma, więc przed barem trzeba było na stole się przekimać. Nieważne, czy zima je, czy dupie hysem chce wracać tam.
Pozdro dla ziomków ze Śnicy!